No nie wierzę. Kolumna. Kiedy się wchodzi na budowę, to widzi się wszystko w takich małych kawałkach i kiedy się ten proces tak wydłuża, a chciałoby się, żeby to tak myk, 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 wszystko szybko się zadziało, no to już się zastanawiasz, kiedy to się skończy. I jeszcze w dodatku pojawiają się takie zakręty, których się nie spodziewasz.
No niestety na budowie często pojawiają się niespodzianki, zwłaszcza w starej kamienicy. Tutaj mieliśmy ich kilka, ale no, trzeba zaufać temu procesowi. Czasem tempo się zmienia, wydłuża, no a wtedy uczymy się cierpliwości.
Oj tak.
Panie Piotrze, to jak tam nasza wylewka? Sucha i gotowa na położenie parkietu?
Pani Marto, od tygodnia chodzą osuszacze, także powinno być dobrze.
Niestety nie było tak kolorowo.
No niestety, w mieszkaniu zastaliśmy aż 3 różne rodzaje podłogi, w tym parkiet na starych legarach. Po zerwaniu wszystkiego mieliśmy tak duże różnice poziomów, że musieliśmy wylać ogromną ilość wylewki. 3 razy mierzyliśmy wilgotność podłoża, zanim wreszcie mogliśmy położyć parkiet. Panie Bartku, to co? Robimy test wilgoci, wylewki. Jaką mamy dopuszczalną normę?
Tak, robimy test wilgoci. Dopuszczalna norma bez ogrzewania podłogowego jest to 1,8%. Na naszym mierniku jest to 70 jednostek i zaraz zobaczymy, co wyjdzie.
Okej.
Suchutko.
To panie Bartku, jaki werdykt?
Ogółem jest sucho, natomiast mamy parę punktów, gdzie jeszcze delikatnie ponad normę wykracza ta wilgotność, więc myślę, że jeszcze ze 3 dni osuszania i powinno być wszystko ok do położenia podłogi.
Okej, nie da się tutaj nic nagiąć.
Jeżeli byśmy teraz położyli podłogę, to cała ta wilgoć, która znajduje się w tych punktach, zostałaby wchłonięta przez deskę i deska by się mogła rozwarstwić.
Jasne. No dobra, panie Piotrze, to jeszcze 3 dni i kładziemy parkiet.
Tak, tak, działamy.
Super.
Osuszamy dalej.
Fajnie.
W końcu mogliśmy odetchnąć, wilgotność się zgadzała i po 2 tygodniach opóźnienia pojawił się parkiet.
Tak, a jeśli pojawia się podłoga, to wreszcie nie widzisz placu budowy, tylko wnętrze i mogliśmy skupić się na wyborach tkanin i sofy, czyli takich elementach, które sprawiają, że wnętrze zaczyna wyglądać jak dom.
Piękna kanapa, zaprojektowana tak jak wszystkie nasze meble przez polskiego projektanta i w dodatku jest modułowa, więc możemy dowolnie dopasować ją do kształtu, jaki potrzebujemy.
Mhm. Ach, to jest ta kanapa. Ja myślałam, że to jakieś klocki tu leżą. Taka malutka może być większa.
Więc tak,
Chyba w tej konfiguracji mi się najbardziej podoba. I zobacz, Marta, co myślisz o kolorze? Wydaje mi się, że idealnie będzie pasować ten kolor do naszych niebieskich lamp.
Ale wiesz co, tym razem mam zupełnie inny pomysł. Dodajmy temu wnętrzu energii. A co powiesz na taki grubszy splot?
bardzo fajny wybór. Tutaj większość mamy naturalnej wełny, więc wbrew temu, co się mówi, będzie się bardzo dobrze utrzymywać, bo wełna nie chłonie brudu,
Wow.
No ciekawe.
więc z latami tkanina będzie świetnie wyglądać.
Czyli praktyczne i eleganckie jednocześnie.
Super. No to mamy to.
Czerwona sofa była odważnym wyborem. Duża, mocna, intensywna plama koloru w centrum mieszkania, która nada mu energii i charakteru, dlatego musieliśmy ją stonizować tkaninami w jasnych kolorach. Wiesz, myślałam, żeby ten kobaltowy troszkę tutaj wyciszyć, dlatego pomyślałam o tym, żeby wybrać takie stonowane beże i może delikatna biel na firany.
Mhm.
Świetnie, musimy pamiętać, że wysokość pomieszczenia robi tutaj swoje, więc wybierzmy tkaniny firanowe o szerokości 320 cm, żeby uniknąć pionowych łączeń tkanin, a wtedy światło będzie się pięknie rozpraszało.
Pięknie, że będzie tutaj ładne światło, ale mam jedną prośbę. To jest sypialnia. Musi być w sypialni ciemno, bo inaczej nie śpię.
W takim razie zasłony uszyjemy z tkaniny blackout. Za dnia lekko, a wieczorem pełne zaciemnienie.
Na budowie nadszedł w końcu moment pomiarów stolarskich.
Czyli musieliśmy wybrać detale, które decydują o codziennym komforcie, ale na pierwszy rzut oka ich nie widać. Zacznijmy sobie od garderoby, ponieważ tam mamy kilka rzeczy, które naprawdę mogą podbić nam jej funkcjonalność.
W tak wysokiej zabudowie jak w Waszym projekcie kluczowe będą pantografy. Ułatwiają funkcjonowanie przy górnych drążkach, można je łatwo zsunąć na dół.
Hej, jakie dobre rozwiązanie, jakie fajne, jakie lekkie.
No to lecimy do kuchni, bo tam mam dla Ciebie niespodziankę. Tam w rogu w kuchni masz takie trudno dostępne miejsce i na początku myślałam, że będzie zwykła szafka, ale potem pomyślałam, że zrobimy tak.
Trzeba przyznać, że niektóre rozwiązania w kuchni kompletnie mnie zaskoczyły. W ogóle nie wiedziałam, nie miałam pojęcia, że takie coś istnieje. I nagle z tego chaosu wyłoniła się funkcjonalna, piękna przestrzeń.
No widzę, że praca pali się w rękach.
Tak, Pani Marto, dzisiaj będzie wszystko skończone oprócz blend. Blendy muszą zostać domierzone i będą zamontowane w następnym etapie.
No tak, bo w tym miejscu mamy rury od CO i nie mogliśmy ich przesunąć, więc musimy je zakryć tą blendą.
Tak, Panie Michale, pamiętamy o tym, dotniemy blendę ładnie na rurki. Dodatkowo w miejscu cięcia zostanie ona zabezpieczona lakierem.
Wow, ale ładnie.
No mamy już prawie gotową sypialnię, tylko teraz, panie Piotrze, tapeta na sufit.
Zgadza się, Pani Marto.
Serio? Ja myślałam, że ty żartujesz z tą tapetą na suficie.
Z designu nigdy nie żartuję, ale tak serio, zobacz, jak ona się pięknie odbije i jaki będziesz miała efekt w tych lustrach. Pomysł z odbiciem tapety w lustrach miał podwójny cel: spotęgować efekt dekoracyjny oraz optycznie powiększyć przestrzeń.
Tak, ponieważ na środku postawiliśmy zagłówek o szerokości 2,5 metra, wysokości 2 metrów. Zanim schowaliśmy garderobę, ale nie chcieliśmy przytłoczyć wnętrza. Lustra rozwiązały problem.
O, widzę, że już kable powyciągane do naszego zagłówka.
Dokładnie tak. Za chwilę kładziemy kolejny element, w którym są wwiercone już otwory na gniazdka.
A jak ze stabilnością, to będzie miało ponad 2 metry.
Podzieliliśmy zagłówek na 13 elementów. Każdy jest solidnie wzmocniony. Dodatkowo pierwszy element jest mocowany do podłogi, także stworzy dokładnie tak.
Całość będzie stabilna. Super. I zobacz, Michał, ten kolor, wino, idealny.
To prawda. A Grażyna będzie miała swoje walk-in closet. Tydzień przed końcem remontu, kiedy zabudowy meblowe były już gotowe, pękło lustro.
I to nie byle jakie, a 2,5 metra na 1,5, lustro doklejane do zabudowy meblowej, więc wstrzymało nam to prace stolarskie. Musieliśmy szybko zamawiać nowy materiał, a ekipa remontowa czekała już na możliwość przyklejania sztukaterii i montażu oświetlenia.
O matko. I to ma być gotowe za tydzień? Ja tego nie widzę.
No ja wiem, że to jeszcze nie wygląda, ale Michał, panujemy nad sytuacją, prawda, panie Piotrze?
Oczywiście.
Tak, zgadza się. Jesteśmy na etapie montażu lamp oświetlenia.
A właśnie, bo rozeta już idzie na sufit i zaraz stąd będą piękne lampy, ale dajcie nam jeszcze sekundę.
I rozety.
Wtedy mieszkanie wyglądało jak jeden wielki plac budowy i kompletnie wydawało się to niewiarygodne, że w tydzień da się to wszystko ogarnąć.
No nie było łatwo. W końcowym etapie pojawiły się nowe wyzwania, ale wykonawcy się spisali.
I po intensywnym tygodniu pracy mogliśmy zaprosić Grażynę do gotowego mieszkania.
No ja wiem, że nie byłaś przekonana od początku do tego pomysłu, ale zależało nam, żeby zrobić taki fajny, nieoczekiwany postument dla Twojej rzeźby. Ona jest zrobiona z ponad 100 stalowych rur o różnej długości, a w środku ukryliśmy oświetlenie.
No, ale wiesz co, rzeczywiście jestem zaskoczona, bo efekt jest niesamowity.
To chodź zobaczysz kuchnię. Pamiętasz, jak wyglądała?
Pamiętam też, że chciałam bardzo ją zostawić.
Ty chcesz odświeżyć tą kuchnię.
Tak. No kompletnie inne mieszkanie. Kompletnie.
Układ kuchni pozostał bez zmian, pod oknem blat roboczy, a po prawej wysoka zabudowa, w której ukryliśmy sprytne schowki.
Aha. Aha. Aha.
Naciśnij.
Tu?
Tak.
Tak, Twoje miejsce na ekspres, herbatę, kubeczki. Wszystko otwieramy i chowamy jednym ruchem.
Aha.
A teraz naciśnij tutaj. Twój podświetlany tandem.
Gdzie jest makaron? Gdzie są kasze? No Marta, kuchnia wygląda naprawdę imponująco.
No, bardzo się cieszę. Chcieliśmy, żeby ona wtopiła się w przestrzeń salonu, dlatego zabudowa kuchenna, jak widzisz, płynnie przechodzi w zabudowę RTV.
Aha.
W całym mieszkaniu mamy cylindryczne kształty, stąd też pomysł, by stojak na TV też był taką rurą, ale w kolorze twojej kanapy.
Aha. Okej, czyli jak zdejmuję telewizor, to mogę tańczyć na rurze.
Mogę. Bardzo się cieszę, że moje ulubione kamieniczne drzwi wróciły.
No, udało nam się je odrestaurować, ale za nimi masz totalnie nową przestrzeń.
Aha.
Proszę rozsiąść się w swoim gabinecie.
Laptop gdzie jest? Pokażesz łazienkę?
Pokażę, ale najpierw zauważyłaś swoją klimatyzację?
No to jest czysty obłęd, że ta klimatyzacja wtopiła się idealnie w drzwi. Elegancko.
W łazience totalnie zaszaleliśmy z kolorem,
Ale byliśmy też wierni tradycji, dlatego na podłodze pojawił się gorsecik warszawski, no jak to w kamienicy.
Ale to prawda, szukaliśmy różnych gorsecików i najpiękniejsze były właśnie te. Ale tapeta na suficie robi robotę.
I jeszcze zobacz, spotęgowaliśmy ten efekt, odbijając tapetę w lustrach w Twojej garderobie.
a garderobę ukryliśmy za zagłówkiem łóżka.
Dzięki temu powstała funkcja dodatkowa. Można się tu bawić w chowanego.
To ukrycie za zagłówkiem pozwoliło nam na częściowe otwarcie szaf, więc masz tutaj łatwiejszy dostęp do swojej garderoby.
Idealnie. No słuchajcie, wyszło wnętrze niesamowite. Nikt takiego nie ma, tylko ja.
A, oczywiście.
I to wszystko dzięki Wam. Bardzo dziękuję.
<laughs> Dziękujemy, dziękujemy, że pozwoliłaś nam na tak wiele odważnych rozwiązań.
Pozwoliłam, to prawda. Dzięki, Michał. To Wy rozgośćcie się na kanapie, a ja robię kawę.
Super.
Zapraszam.